450 dawek szczepionek na koronawirusa dotrze w tym tygodniu do słupskiego szpitala. To jedyne obecnie miejsce w regionie, gdzie odbywają się szczepienia przeciw COVID-19. Z grupy 0 na szczepionkę zapisało się już w sumie ponad 1000 pracowników słupskiego szpitala, 1800 osób z zewnętrznych podmiotów medycznych oraz niemal 180 pensjonariuszy domów pomocy społecznej. Osoby z grupy 0 zapisywać się mogą do czwartku. W ciągu pierwszych 2 tygodni szpital otrzymał 660 dawek szczepionki. W sumie więc w ciągu pierwszych 3 tygodni akcji w Słupsku zaszczepionych zostanie niewiele ponad 1100 osób. Natomiast od piątku na szczepienia będą się mogli zapisywać przedstawiciele grupy 1, czyli m.in. osoby powyżej 60 roku życia, nauczyciele oraz przedstawiciele służb mundurowych. Zarejestrować się będzie można, dzwoniąc do swojego lekarza pierwszego kontaktu lub na numer infolinii Narodowego Programu Szczepień 989. Dla posiadaczy profilu zaufanego zapisy możliwe będą również poprzez stronę www.gov.pl.